Witaj na kanale Autentyczny. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Czemu narcyz ma na ciebie oko? Miałeś już wystarczająco dość narcyza. Doświadczyłeś wiele złego z jego strony. Dlatego zdecydowałeś się na brak kontaktu. Przestałeś się odzywać do narcyza. Przestałeś odpowiadać, odpisywać, odbierać. Zablokowałeś narcyza na mediach społecznościowych. A to dlatego, że wiesz, że narcyz się nie zmieni. Nie chcesz mieć już nic wspólnego z narcyzem psychopatą. Nie chcesz mieć z nim nigdy więcej do czynienia. Nie chcesz się już więcej taplać w tym bagnie. Nie chcesz się już użerać z tym wszystkim, co robi. Niezależnie od tego, narcyz w dalszym ciągu cię obserwuje. Być może wiesz o tym, że cię obserwuje. Może dał ci to jasno do zrozumienia. Może użył takiej metody, by cię zastraszyć. Przez to mogłeś poczuć się niekomfortowo. Przez to możesz mieć paranoję. Być może sprawdzasz wszystko dookoła. Jesteś przewrażliwiony, ponieważ nie wiesz, czy narcyz gdzieś tam się nie czai. Nie wiesz, czy gdzieś na ciebie nie czeka. W pewnym momencie zorientowałeś się, że byłeś obserwowany. W pewnym momencie zorientowałeś się, że narcyz cię obserwuje. Ma na ciebie oko. A może zostawił ci jakiś znak, jakąś wskazówkę, coś charakterystycznego, po czym poznałeś, że to on. Może narcyz dał ci do myślenia. Może teraz o tym myślisz. Narcyz uwielbia, kiedy stale o nim myślisz. Narcyz uwielbia, kiedy zastanawiasz się nad tym, co powiedział. Kiedy zastanawiasz się nad tym, co zrobił, jakie to miało znaczenie. Co by było, gdyby. Narcyz chce, żebyś myślał w kategoriach, czy mogłeś zrobić coś lepiej lub inaczej.
Może narcyz polubił coś czy skomentował na mediach społecznościowych. Użył do tego innego konta, a może nawet innej osoby. Może narcyz zadzwonił do ciebie z innego, nieznanego, może nawet zastrzeżonego numeru. A może zauważyłeś, że narcyz czai się gdzieś w pobliżu twojego miejsca zamieszkania, twojej pracy lub miejsc, które często odwiedzasz, o których wiedział. Narcyz ma swoje sposoby na to, by dać ci znać, by wysłać informację, że nadal tam jest, że nadal ma na ciebie oko, nadal cię obserwuje. Nie możesz się tak łatwo pozbyć narcyza. Nie może ci pozwolić na to, byś o nim tak łatwo zapomniał. Narcyz postępuje tak z następujących powodów. Jednym z głównych powodów, dlaczego narcyz w dalszym ciągu cię obserwuje, jest narcystyczne zasilanie. Paliwo. Po tym wszystkim, co ci zrobił, narcyz chce wiedzieć, czy w dalszym ciągu cierpisz. Chce wiedzieć, czy w dalszym ciągu przez to przechodzisz. Narcyz zawsze powraca na miejsce zbrodni po to, by zobaczyć, jakie zniszczenia spowodował. Przez to czuje się potężny. Przez to czuje się istotny, gdy wie, że zmienił, że wpłynął na normalny przebieg twojego życia. Zakłócił go, wpłynął na rozwój, na postęp, na przebieg wydarzeń. To pozwala narcyzowi wywyższyć się twoim kosztem. Jednym z głównych powodów, dlaczego narcyz ma na ciebie oko w dalszym ciągu, jest chęć sprawdzenia, czy dalej jesteś w trudnej sytuacji, czy nadal cierpisz, czy nadal stoisz w miejscu. Narcyz chce zobaczyć, czy udało ci się uporać z tym wszystkim, co ci zrobił. Narcyzowi na tobie nie zależy. To nie dlatego cię obserwuje. Nie obserwuje cię dlatego, że chce ci pomóc. Nic z tych rzeczy.
To, co robi, jest rezultatem jego sadystycznej natury. Narcyz nie może po prostu zostawić cię w spokoju, ponieważ jego to kręci, jego to napędza, jego to podnieca. To daje mu przypływ energii, dreszczyk emocji, przypływ adrenaliny. Gdy tylko zobaczy, że nadal jesteś w trudnej sytuacji, to tak jakby narcyz oglądał film. Siedzi i dobrze się bawi. Ogląda przedstawienie, do którego sam doprowadził. Zajął najlepsze miejsce. Wyreżyserował, zaplanował to wszystko, zrealizował, a teraz ogląda efekty swojej pracy. Dzięki temu narcyz czuje się lepiej. Gdy twoje życie stało się gorsze, to narcyz uważa, że jego jest lepsze. Lecz gdy udało ci się z tego wyjść, gdy udało ci się odwrócić sytuację na swoją korzyść, podniosłeś się po tym wszystkim, to wtedy narcyz będzie wściekły. Narcyz nie chce tego zobaczyć. Narcyz ma na ciebie oko tylko dlatego, że chce zobaczyć cię w kiepskim położeniu. Chce zobaczyć, jak nie dajesz sobie rady. Chce zobaczyć ciebie na samym dnie. Chce zobaczyć, że zostałeś wyeliminowany z gry, że cię załatwił, że cię zmiotło z planszy. Tego poszukuje narcyz. To chce zobaczyć, ponieważ dzięki temu może poczuć się lepiej. Dlatego musisz być silny. Nie możesz się poddawać. Musisz odbudować wszystko to, co chciał zniszczyć. Nie dawaj narcyzowi satysfakcji. Pokaż mu, że cię nie pokonał. Pokaż, że w dalszym ciągu jesteś w stanie robić to, co niezbędne, to, co dla ciebie dobre, to, co lubisz. W dalszym ciągu jesteś w stanie żyć takim życiem, jakim zawsze chciałeś. Narcyz w dalszym ciągu cię obserwuje, by zobaczyć, czy nadal cierpisz. Jeśli tak nie jest, to narcyz będzie usiłował sabotować wszystko to, co sprawia, że jesteś szczęśliwy.
Dzieje się tak, ponieważ narcyz postrzega twoje szczęście jako przeszkodę na jego drodze, jego przeszkoda w jego postępie. Dla narcyza to przeszkoda w dążeniu do tego, co chce osiągnąć. Tak więc jeśli nad czymś pracujesz, to narcyz będzie chciał to zniszczyć, zepsuć, unicestwić. A to dlatego, że coś takiego pokazuje, że z nim jest mocno nie tak. Przez coś takiego narcyz czuje się źle. Myśli, że jego życie jest złe, gorsze od twojego. Dlatego narcyz musi to zniszczyć. Będzie usiłował nastawiać ludzi przeciwko tobie. Będzie cię nękać. Będzie cię okradać. Osoby nieszczęśliwe kochają towarzystwo. Nieszczęścia chodzą parami, a narcyz chce, żebyś był nieszczęśliwy tak jak on. Narcyz w dalszym ciągu cię obserwuje, ponieważ planuje hoovering. Planuje do ciebie wrócić. Planuje, jak cię wciągnąć do relacji, do związku raz jeszcze. Narcyz musi jednak określić, kiedy będzie na to najlepszy, odpowiedni czas. Narcyz chce wrócić wtedy, kiedy najbardziej prawdopodobne będzie to, że go zaakceptujesz, że go przyjmiesz z powrotem do swojego życia. Najczęściej jest to jakiś trudny, ciężki, kiepski moment w twoim życiu. Mogą być to problemy finansowe, utrata bliskiej osoby, zakończony związek, może się z kimś pokłóciłeś, może potrzebujesz pomocy. Wtedy narcyz się pojawi i będzie odgrywał bohatera. Będzie zachowywał się tak, że chce ci pomóc, że chce cię uratować, że chce dla ciebie jak najlepiej. Podczas gdy w rzeczywistości narcyz chce stworzyć w twoim życiu jeszcze więcej problemów.
Jeśli opuściłeś narcyza, to wróci tylko po to, by cię poniżyć. Dlatego nie daj się na to złapać. Nie daj się na to nabrać. Nie pozwól narcyzowi wrócić pod żadnym pozorem. Narcyz nie może ci niczego zaoferować. Nie może niczego dobrego wnieść do twojego życia. Z jego strony może cię spotkać jedynie przemoc i manipulacja. Narcyz obserwuje cię, ponieważ knuje, spiskuje, planuje, jakby ci coś odebrać. Narcyz skupia się, patrzy, zwraca uwagę tylko na rzeczy, których zazdrości innym, które chce dla siebie. Narcyz może skupiać się także na rzeczach, które według niego zostały mu odebrane. Nie zapominaj o tym, że narcyz postrzega cię jako rzecz, jako przedmiot. Nie chce się z tobą niczym podzielić. To nie dlatego cię obserwuje. Patrzy tylko na to, co może zyskać dla siebie, co jeszcze może udać mu się odebrać. Narcyz w dalszym ciągu będzie cię obserwować. Dlatego musisz podjąć odpowiednie kroki, działania, by się chronić, by się zabezpieczać, by poczuć się bezpiecznie. Niezależnie od tego, czy będzie to monitoring, środki samoobrony, czy cokolwiek innego, przez co poczujesz się lepiej. Zamknij swoje drzwi, wymień zamki, zasłoń okna. W szczególności w nocy. Utrzymuj właściwe ustawienia prywatności na mediach społecznościowych. Nie udostępniaj zbyt wiele. Nie dziel się informacjami z niewłaściwymi osobami. Wyeliminuj toksyczne osoby ze swojego życia. Wyeliminuj latające małpy. Uważaj, jeśli rozmawiasz z nieznajomymi. Jeśli kontaktują się z tobą nowe osoby, nowe profile, nowe numery.
Nigdy nie wiesz, czy to nie jest jedna z latających małp narcyza. Musisz na siebie uważać. Musisz o siebie zadbać. Osoby narcystycznie zaburzone, psychopaci, to niebezpieczni ludzie. Nigdy nie wiesz, co mogą zrobić. Nie wiesz, do czego są zdolni. Musisz być świadomy tego, że narcyz w dalszym ciągu może cię obserwować. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni23@gmail.com.